Czytniki Onyxa zdecydowanie wyróżniają się otwartością swojego systemu i możliwością pobierania dodatkowych aplikacji ze sklepu Play. Jednak należy pamiętać, że nie wszystkie z nich będą w zadowalający sposób działać na naszym czytniku. Dziś przedstawię parę aplikacji pomagających w nauce, które z powodzeniem będziemy mogli zainstalować również na czytnikach Onyxa. W sklepie Play na pewno nie brakuje aplikacji do nauki języków obcych. Jedną z najpopularniejszych z nich jest Duolingo. Z poziomu języka polskiego możemy uczyć się tylko języka angielskiego. Jednak z poziomu języka angielskiego mamy już szeroki zakres kolejnych języków do wyboru. Aplikacja nie zastąpi nam profesjonalnego kursu językowego, jednak może stanowić jego uzupełnienie lub pomóc nam w wyborze języka, którego będziemy chcieli się nauczyć. Kolejnym atutem Duolingo jest mobilność, dzięki czemu będziemy mogli się uczyć niezależnie od miejsca, w którym się znajdujemy. Na czytnikach Onyxa aplikacja będzie działać nieco wolniej niż na telefonie, jednak podczas nauki nie jest to szczególnie uciążliwe. Warto zaznaczyć, że niektóre modele Onyxa będą wymagały od nas podłączenia słuchawek bezprzewodowych, aby móc korzystać również z funkcji dźwiękowych aplikacji. Korzystając z Duolingo na czytniku, lepiej zadbamy o nasz wzrok i będziemy mniej zmęczeni niż w przypadku korzystania z aplikacji na telefonie. Kolejnym przydatnym narzędziem w nauce są fiszki, dzięki którym w prosty sposób będziemy mogli powtarzać materiał i sprawdzać naszą wiedzę. Niestety tradycyjne papierowe fiszki są czasochłonne i podatne na uszkodzenia, dlatego świetną alternatywą są te w wersji elektronicznej. W sklepie Play możemy znaleźć na przykład aplikację Quizlet, która pozwoli nam na swobodną naukę, a także sprawdzenie jej efektywności poprzez test. Dzięki nieskomplikowanej formie aplikacji działa ona sprawnie również na czytnikach Onyxa. Dodatkowo Quizlet umożliwia nam dzielenie się swoimi fiszkami z innymi użytkownikami i wspólną naukę. W sklepie Play znajdziemy również szereg aplikacji poświęconych zagadnieniom szkolnym i materiałom przygotowującym pod maturę. Przykładem takiej aplikacji jest Wzorowo, czyli elektroniczny odpowiednik karty wzorów z takich przedmiotów jak matematyka, fizyka, chemia, geografia czy informatyka. Prostota aplikacji świetnie sprawdzi się również na czytnikach Onyxa. Inną pomocą szkolną może być aplikacja Wolne Lektury, zawierająca zarówno e-booki, jak i audiobooki lektur szkolnych. Ona również bez żadnych problemów będzie działać na czytnikach Onyxa. Podsumowując, czytniki Onyx sprawdzą się nie tylko do czytania, ale również do nauki, dzięki możliwości pobierania dodatkowych aplikacji ze sklepu Play. Zaletą takiego rozwiązania jest ekologiczność elektronicznej formy przyswajanych treści oraz mniejsze zmęczenie naszych oczu niż w przypadku korzystania z telefonu. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.